Witam, dzisiaj wyniki konkursu na AWP lub Akacza. Jeden skin lepszy, drugi gorszy. Niestety dzisiaj dla Was nie mam żadnego nowego konkursu, bo naprawdę mało aktywność jest w komentarzach. Jedyne, jakie jest wyniki, znaczy jedyne, jaka jest ta Ruby! Jaka jest aktywność pod konkursami, ale no, jak się polepszycie, będzie więcej komentarzy, to będzie więcej konkursów. No i zwycięzcą jest Marek. Po raz pierwszy dużo ze mną nagrywa i niestety wygrał słabego skina, bo Akacza. A jak wam pokażę, Akacz akurat jest najgorszym skinem, jakiego mógł wylosować, bo AWP była taka o piękna AWP gałęźnica, a Akacz był ten właśnie gorszy. Mogli ludzie się domyśleć, wchodząc na moje konto, a widzieliby wszyscy, jeśli by oglądali odcinki. No przykro mi. Biedny Marek nagrywa ze mną cały czas. A trafił taki skin. AWP by napisał, byłaby lepsza. I jest wysłane. Dlatego żegnam. Do zobaczenia dzisiaj na tym filmie, który obecnie już jest na kanale Steinglighta.